Na suchym polu, picia słonej wody i braku ćwierkania ptaków, ze złego spędzania czasu, ze źle dobrzanego hamaku, braku chodzenia po lesie, siedzących myśli. Oczyścić się z tego, że byłem kiedykolwiek wasz. Dałem się kiedykolwiek naturowo podejść. Zostałem bez stóp, ptaki odlatywały, krzaki znikały, a tulipany schły. Czas z tego oczyścić się. Oczyścić się. Oczyścić się z picia wina, niewygodnego korzenia, pustego pola, z odlatywania ptaków, z patrzenia na zachód słońca i też tego. Oczyścić się z tego, że byłem kiedykolwiek wasz. Dałem się kiedykolwiek naturowo podejść. Zostałem bez stóp, ptaki odlatywały, krzaki znikały, a tulipany schły. Czas z tego oczyścić się. Oczyścić się. Ze stosu suchych liści, z braku tętna, wyraźnego pragnienia, z nurtujących myśli, losowego hałasu. Jestem szczęśliwy, ale chcę oczyścić się z tego, że byłem kiedykolwiek wasz. Dałem się kiedykolwiek naturowo podejść. Zostałem bez stóp, ptaki odlatywały, krzaki znikały, a tulipany schły. Czas z tego oczyścić się. Oczyścić się. Oczyścić się.